Pani profesor Galacka-Reichel, proszę się z klasą swoją przesunąć troszeczkę w lewo. Rodziców i gości również zapraszam, możecie Państwo tutaj po mojej lewej stronie stanąć.
Proszę o uwagę. Baczność! Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić.
Szczególnie ciepło witam pierwszoklasistów, którzy w tym roku rozpoczną przygodę w poznawaniu właśnie tych tajników, którzy będą rozwijać swoje zainteresowania tu w naszej e, szkole. Witam serdecznie uczniów klasy pierwszej e, T W, te, przyszłych techników weterynarii po szkole gimnazjalnej. I od razu przedstawię wychowawcę panią Karolinę Lisjordan. Witam serdecznie klasę pierwszą T K po gimnazjum, czyli przyszłych techników architektury krajobrazu z wychowawcą panią Angeliką Szczęch-Kaczorkiewicz. Na dzisiejszej uroczystości nie może być obecny pan minister Krzysztof Jan Ardanowski, który chciałby wam przekazać kilka słów.
Serdecznie pozdrawiam i uczniów, i wszystkich nauczycieli Centrum Edukacji Ogrodniczej w Szczecinie. Walczyliście o tą swoją szkołę, bardzo to cenię. Chcecie, żeby ta placówka, bardzo ważna dla zachodniej Polski, się utrzymała. Dlatego Ministerstwo Rolnictwa jest gotowe, jest zdecydowane, by tę placówkę przejąć również do sieci szkół prowadzonych przez Ministerstwo Rolnictwa. Wykształcenie przyszłych rolników, przyszłych ogrodników jest szalenie ważne. Rolnictwo jest skomplikowanym zawodem. Zmienia się, coraz większe wymagania wobec tych, tych młodych, którzy po nas przejmą sprawy kierowanie i prowadzenie rolnictwa w Polsce. Dlatego wysoki poziom edukacji jest bardzo ważny. Świat się zmienia, my zmieniamy się wraz z nim. Przypominam łacińską sentencję.
Ale dobre wykształcenie rolników to jest przyszłość polskiego rolnictwa. Życzę Wam, żebyście zdobyli odpowiednią wiedzę, kompetencje, by zastąpić odchodzące pokolenie w trosce i odpowiedzialności za bezpieczeństwo żywnościowe, za krajobraz, za rolnictwo zrównoważone, za glebę, za bioróżnorodność, za to wszystko, co w tej chwili jest również wyzwaniem dla rolników. Żeby temu wszystkiemu sprostać, trzeba mieć duże wykształcenie. Życzę Wam wszystkich możliwych sukcesów.
Proszę teraz o zabranie głosu pana dyrektora Dariusza Rawickiego.
Z olbrzymią tremą. Patrząc na was, to tak przypomina mi się taki plakat, to idzie młodość. Wykorzystajcie ten czas i niech nauka nie będzie wymysłem diabła. Niech będzie tym, co was wzbogaci, tym, z czym pójdziecie dalej w życie. Wykorzystajcie każdą minutę tutaj pobytu, byście wyszli z ogromną wiedzą. To, ta wiedza będzie wam potrzebna. Szkoła wam pomoże ją zdobyć. Będą na was czekali poza tą szkołą, w instytucjach, na uczelniach. Wykorzystajcie ten czas, byście byli później dobrym materiałem, dobrym pracownikiem. Ta szkoła ma wam w tym pomóc. Jesteście młodymi ludźmi, pełnymi energii. Będziecie Polskę zmieniać, będziecie nas zastępować. Zdobądźcie taki potencjał, który będziecie później mogli dla siebie, dla wszystkich z dobrym takim wynikiem wykorzystać. Życzę wam w tej szkole dobrych wyników, a kiedy tą szkołę ukończycie, żebyście mogli z sercem popatrzeć, że dużo z niej wynieśliście i ponieśliście w życie. Wszystkiego dobrego wam na tym starcie dzisiaj życzę.
A teraz głos zabierze pan Edward Kosmal, przewodniczący Związku Zawodowego Rolników Indywidualnych Solidarność.
Witam Was wszystkich serdecznie, szczególnie pierwszoklasistów. Jesteście piękną młodzieżą, bo serca się raduje, że widzę Was w tej szkole. Bój o szkołę praktycznie jest niezakończony, ale macie zapewnienie pana ministra poprzednio, gdy władze szkoły zwróciły się do Związku Solidarność, który reprezentuje rolników w województwie zachodniopomorskim, a mamy doświadczenie, że w walce o to, co jest dla polskiego rolnictwa najbardziej przydatne, o interesy ekonomiczne, ale szkoła jest jedną z ważniejszych instytucji, bo wiemy, co się stało po przemianach, wiele szkół starostwa powiatowe pozamykały i my mieliście być też w kolejce.
Gdy dowiedzieliśmy się, że macie ogromne problemy, bardzo szybko zareagowaliśmy i tutaj z tej strony chciałem podziękować mojemu koledze Sebastianowi Sachajdakowi, który jest cały czas z wami w łączności i on jako y, solidarnościowiec akademicki wiedział, jak to zrobić, bo zna problemy szkoły. Zdecydowaliśmy się, że od razu decyzja była bardzo prosta. Skoro istnieje możliwość przejęcia szkoły pod skrzydła ministerstwa, uzyskaliśmy zapewnienie od wiceministra Giżyńskiego, że w najbliższym czasie będzie taki list intencyjny, że ta szkoła znajdzie się pod opieką ministerstwa. W ubiegłym tygodniu udaliśmy się do ministra, żeby to potwierdzić. Tego owocem jest jego deklaracja i z tego się bardzo cieszymy. Ja związany jestem z rolnictwem praktycznie od urodzenia, bo moje doświadczenie w rolnictwie to zaczęło, zaczynało się od konika. Lat temu kilkadziesiąt prowadzimy wraz praktycznie z całą rodziną gospodarstwo rodzinne. Dzisiaj przyszłość wiążemy z moimi wnukami i może zdarzyć się tak, że znajdą również się w tej szkole, żeby zdobyć wiedzę. Ta wiedza jest bardzo ważna, bo od was zależy na przyszłość naszego narodu. My już niedługo odchodzimy, pójdziemy na emerytury, wy zajmiecie nasze miejsce. Ale pamiętajcie, że przepaść technologiczna jest bardzo ogromna. Jak wspominałem, zacząłem od konika, dzisiaj w moim gospodarstwie jest praktycznie sprzęt na bardzo wysokiej klasy, włącznie z G P S-ami, z komputerami. To wymaga odpowiednio czy odpowiedniej wiedzy, nowe technologie, nowe zdobycie. W dwa tysiące pięćdziesiątym roku mówi mi się, że będziemy musieli wyżywić osiem miliardów ludzi. Nigdy, nigdy ten zawód się nie zdewaluje, bo każdy chce jeść. I dzisiaj walczymy o tą zdrową żywność i przed wami jest szansa, a szczególnie Centrum Edukacji Ekologicznej chodzi o ogrodnictwo. Jest to naprawdę, mówię Państwu bez żenady, że jest to przyszłość, bo ludzie chcą jeść i chcą jeść zdrowo. I wy macie okazję i nie wstydźcie się tego zawodu. Ja się nigdy nie wstydziłem, że urodziłem się we wsi popegorowskiej, że chodziłem do szkoły, że wywodzę się z tak zwanej niższej klasy, ale z dumą brałem to do siebie, samozaparcie. Nie byłem zawsze, powiedzmy, najzdolniejszy, ale ukończyłem i szkołę, ukończyłem liceum, ukończyłem studia i dzisiaj służę jako szef związku właśnie rolnikom. I chcę wam służyć i mi się wydaje, że Centrum będzie perełką. Ja postaram się, jeszcze mam trochę lat życia, żeby faktycznie do was też doszła nowa technologia, nowy sprzęt, żeby, żeby, żeby ten Centrum Ekologiczne stało się perełką województwa zachodniopomorskiego. A myślę, że również dużo zależy od was i od ciała pedagogicznego. Dzisiaj obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę Wybuchu wojny. Co spowodowało, że była wojna? Spowodowała nienawiść. Ten język nienawiści, który jest się dzisiaj w przestrzeni pojawia, musimy zlikwidować. Musimy zlikwidować w stosunkach między koleżeńskich, bo to rodzi zło. I dlatego mówię, jeżeli ten język nienawiści potrafimy okiełznać, że będziemy nosić do siebie z wielką życzliwością i z miłością, to naprawdę możemy żyć w pięknej Polsce. I tego wam życzę, a szczególnie młodym. Trzymam za was kciuki.
Dziękujemy bardzo. O zabranie głosu poproszę przedstawiciela Rady Rodziców, pana Huberta Nowojskiego.
Witam wszystkich serdecznie. Drodzy Państwo, w dniu dzisiejszym rozpoczyna się nowy etap, nowy rok szkolny i dlatego w imieniu całej Rady Rodziców chciałbym życzyć wszystkim sukcesu w tym nowym roku szkolnym. Powodzenia!
Dziękujemy serdecznie. W nawiązaniu do moich przedmówców chciałabym powiedzieć, że szkoła nie będzie istnieć, jeżeli nie będzie właśnie tego całego otoczenia. Dlatego też chciałabym również podziękować tutaj przy rozpoczęciu nowego roku szkolnego tym wszystkim instytucjom, które nas na co dzień wspierają, a których przedstawiciele z racji swoich obowiązków nie mogli dzisiaj być tutaj obecni. Na początku roku zawsze witam gości, również przedstawiam nauczycieli po to, żebyśmy, zwłaszcza pierwszoklasiści, mogli poznać nauczycieli. Witam serdecznie panią Annę Binkiewicz-Darsz, nauczyciela biologii i edukacji do bezpieczeństwa. Pani Joanna Woźniak, nauczyciel przedmiotów zawodowych z zakresu ogrodnictwa i rolnictwa. Pani Iwona Galaska-Reichel, przedmioty zawodowe ogrodnicze. Pani Magdalena Skulmowska-Kopczyńska, przedmioty Panią Angelikę Szczęka-Czorkiewicz przedstawiam jako wychowawcę, ale pani Angelika jest również nauczycielem geografii i wychowawcą w internacie. Pani Karolina Lisjazdan jest nauczycielem języka niemieckiego. Pani Barbara Krupińska przybliża nam tajniki języka angielskiego. Pani Marzena Andrzejewska natomiast Przybliża nam i rozwiązuje zagadki związane z szarą strefą, z podatkami, procentami i tym podobnymi rzeczami, jakkolwiek by to brzmiało. Witam również bardzo serdecznie pana Tadeusza Ledwonia, nauczyciela przedmiotów zawodowych, jak również bezpieczeństwa i higieny pracy. Witam pana Adama Kanie, nauczyciel przedmiotów zawodowych, zwłaszcza tych związanych z mechanizacją rolnictwa. Witam pana Tomasza Jabłońskiego, który dba o naszą kondycję fizyczną, bo przecież w zdrowym ciele zdrowy duch. Witam serdecznie panią, panią, panią Aleksandrę Rutecką, nauczyciela matematyki Osińską. Witam pana Zbigniewa Muszczyńskiego, nauczyciela przedmiotów zawodowych, a technika weterynarii. Witam panią Agnieszkę Kubiś, która walczy, by nie mylić bitwy pod Grunwaldem z bitwą w Centrum Edukacji Ogrodniczej. Witam serdecznie panią Dorotę Jasiejko, która wraz z panią Magdą Uchnal jest specjalistką do rozwiązywania rzeczy niemożliwych. Dba o nasze bezpieczeństwo również i jest tym takim dobrym duchem.